Adam był zawsze w tym środowisku, które stawiało jakby sprawę jasno. Nie chodzi nam o komunizm z ludzką twarzą, tylko chodzi nam o niepodległość.
Poprawiony. Tak jest.
I, i, i no, tacy ludzie jak Adam byli takimi, można powiedzieć, drogowskazami na tej e, opozycyjnej drodze.
Tak, bo, bo większość to chciała poprawiania socjalizm z ludzką twarzą, K O R.
Tak, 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 tak. Żeby troszkę, prawda, popuścili, a jak kończyły się lata osiemdziesiąte, no to myśmy byli przeciw okrągłemu stołowi, czy, czy, czy tym dogadywaniu się z komuną.
Tak, tak.
Choć potem e, wydaje mi się, że obaj angażowaliśmy się w kampanię wyborczą, tą pierwszą, w te wybory kontraktowe, no bo skoro już można wyrwać ten, ten kawałek, no to wyrwijmy go i wyrwijmy jak najwięcej.
A tak.
I to się udało. W komunie była jedna sprawa, która była bezwzględnym tabu, o której nie wolno było mówić, pisać i myśleć. To był Katyń. Dlatego, że to był taki sprawdzian dla komunistycznego reżimu w Polsce, że, że jest lojalny wobec Moskwy. To jest taka książka, która wydawało mi się jakoś jest potrzebna, to znaczy potrzebne jest napisanie jakiej popularnej, popularnej historii P R L-u, tej Polski komunistycznej. Gdy ona wychodziła parę lat temu, toczyła się taka dyskusja, czy Polska była, czy można mówić o, o, o tym, że Polska była kolonią sowiecką, no tak, czy protektoratem sowieckim, nawiązując do, do historii, prawda, świata i do e, losów e, terytoriów zależnych e, od państw Zachodu. I no, w, w, tym, w tej dyskusji e, opowiadałem się za właśnie przyjęciem takiej wersji, że, że Polska nie była nigdy, Polska komunistyczna, suwerennym państwem, nawet wtedy, gdy już te atrybuty suwerenności, tych atrybutów przybyło. Tak było w, prawda, po, po pięćdziesiątym szóstym roku, ale tak też było już w końcówce komuny, że no, poza pewnymi sferami zastrzeżonymi do decyzji Moskwy, Polska była, mogła się rządzić sama. No ale w gruncie rzeczy zawsze pozostawała tym, tym, tym właśnie protektoratem sowieckim. Stacjonowały to wojska, zawsze Sowieci mieli w paru sprawach rozstrzygający głos. Więc stąd ten nadtytuł, prawda, historia sowieckiej kolonii, co jakoś się w spór tamtego czasu sprzed paru lat wpisywało.